Dzień dobry, witam wszystkich na targu gołębi w Radomiu przy ulicy Lubelskiej sześćdziesiąt pięć. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. Dzisiaj mamy czwartek, jest bardzo mały targ, a teraz ważny komunikat dla wszystkich hodowców. Otóż w sobotę giełda jako tako nie pracuje, wszystko jest pozamykane. Natomiast y, szlabany będą otwarte. Darmowy będzie wjazd. Kto będzie chciał z hodowców przyjechać, to czyli giełda normalnie, rynek z gołębiami będzie. Tylko dla gołębi. To mówię, kto będzie chciał, to zapraszamy w sobotę. Mówię, darmowy wjazd, bramki będą otwarte, można przyjechać. Tu filmuję w tej chwili pana Eugeniusza Gołąbki. Panie Eugeniuszu, coś o tych białych pocztowych. To są na jakim oku te białe pocztowe?
Tak. Na kawowym oku. Na ciemnym oku.
Na ciemnym oku. Panie Eugeniuszu, troszeczkę właśnie.
Tak. Biała brewka i oni kosztują po dwadzieścia złotych sztuka.
No. Po dwadzieścia złotych sztuka, tak?
Tak.
Jest możliwość wysyłki, panie Eugeniuszu.
Oczywiście, dlaczego?
Jest możliwość wysyłki. Ja telefon mam do pana Eugeniusza, jakby ktoś potrzebował. Teraz, panie Eugeniuszu, tutaj co mamy? Tamte połowy to są siony chyba.
Siony, tak, młode siony.
Młode siony. Tamte siony młode to po ile są?
Po siedemdziesiąt złotych.
siedemdziesiąt złotych sztuka, tak?
Tak.
Yy, te widymki
pięćdziesiąt złotych sztuka.
sześćdziesiąt złotych sztuka. A ten widymek?
Ten jeden, jeden kosztuje dwadzieścia złotych.
jeden dwadzieścia złotych, a ten Budapeścik?
dziesięć złotych.
Zapraszamy do Radomia. Ja do pana Eugeniusza namiar miałem, pan, pan Eugeniusz wysyła. Dzięki bardzo, panie Eugeniuszu. Dobra.
Pójdę po kawkę. Pijesz kawkę?
Nie, nie chcę.
To spojrzyj tutaj, dobrze?
To filmujemy kolegi Wojtka, tak? <laughs> To Wojtka? Inaczej myślałem, że mówisz mnie. Wojtek, kolega Wojtek. Te nyweczki parka ile?
No, po trzy dychy sztuk.
Po trzy dyszki sztuka. Tu mamy wywrotki, te żółte. Para to są żółtych wywrotek. Ile one kosztują?
Po trzy, siedem dych.
siedemdziesiąt złotych parka, nie? A ten jasny na białym ogonie, ten taki dłuższy.
Cztery dyszki.
A ta białogonka ta tutaj.
A dwie dyszki.
Dwie dyszki. Widymek.
Piętnaście.
piętnaście pasiaczek tam co jest.
Dwadzieścia piętnaście.
dwadzieścia złotych. To mamy parkę opalych, nagrywam parkę opaly. Ile taka parka opaly?
osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt złotych. Dzięki. Tu mamy hambureczki, jaśniaczki, ale nie ma tutaj kolegi, nie wiem po ile te hamburki jakby co.
Który Heniek mówisz pan?
E, zaraz panu powiem. Te jaśniaczki, piżaczki, po ile pan Wiesiu tutaj?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki zapraszam do pana Wiesia. Te, te, te kluciaczki, te białogonka, wylocik.
Te kruciaczki to te po dwie i pół.
Po dwie i pół dyszki, ale ceny u pana Wiesia podlegają negocjacji.
Tak jest, negocjujemy do ostatniej kropli krwi.
Tak jest, przyjeżdżamy. W sobotę od razu mówię, kto przyjedzie, będzie targ, będzie giełda. Tylko dla tych, którzy przyjadą, szlabany będą pootwierane, także zapraszam do Radomia w sobotę. Ile będzie osób, trudno mi powiedzieć, natomiast targ będzie, oszlabany będą otwarte.
A, to będzie otwarte. Aha.
Dlatego takie krakowski, proszę bardzo, jakie ładne, dobrane krakowski. Ile takie krakowski?
Dyszki.
Czterysta, a cztery dychy.
Cztery dyszki, a tutaj te białogon, ten wylecik?
Jaśniaczki po stóweczce.
Po stóweczce dwieście złotych za parkę.
Się mówi, się mówi.
Się mówi, ale ceny u kolegi podlegają negocjacji.
Cena jest w negocjacji.
Kolega czyta komentarze. Apel do kolegów, czytajcie komentarze pod filmem <laughs> i dzwonić o odpowiedniej porze. Ten zakonniczek, co to jest ten zakonnik?
Samczyk, cztery dychy,
Samczyk. I kosztuje ten zakonnik cztery dyszki. A te wiedeńskie czarne po trzy dyszki.
po trzy, chłopaki,
Chłopaki, samczyki, jak ktoś potrzeba, to mamy samczyki po trzy dyszki. A tamten, to jest para tych albumków.
siwych tak,
Siwe albumki są para kaparzystych, kosztują
pięć dych, ceni się, a nie,
pięćdziesiąt złotych. Tu mamy wiedeńskie. Cena do worka nie idzie w Radomiu, ceny podlegają negocjacji u kolegów.
tak jest, tak jest.
A ten wiedeński, ten tutaj taki wyższaczek.
A to, to samczyk też jest, osiemdziesiąt złotych mówię za niego, a ile kto da, to jak to da, tak jest.
Ile kto da? Samczyk osiemdziesiąt złotych, ile kto da? A ten koroniaty łapciaty?
Tu jest, to jest samiczka, no to sześćdziesiąt trzeba wołać, a ile?
sześćdziesiąt złotych trzeba mówić, dobrze, dobrze, nie będę pana poprawiał. A ile kto da, to zobaczymy. Tamte winerki parzyste kosztują
Tak jest, para, ta. No po trzy dychy sztuka, to, to też sześćdziesiąt złotych, a ile kto da, tak.
sześćdziesiąt złotych. Tak jest.
Jak to na targu, nie?
Zapraszamy do, do Radomia. Targ jest po to, żeby targować.
Tak jest, tak jest.
Ceny nieraz są wysokie, ale przy targowaniu y, hodowcy schodzą z ceny. Trzeba właśnie gołębie, ale czerwonego nie wiem gdzie, ale filmujemy. No. Są ciemne winerki. Y, Tomek, te żółte to są mulemansiki.
Malemanse po trzy dychy.
Po trzy dychy parka ten mulemansi. A ten pawik taki jest ładny na czarnym ogonie.
Takim rondem, Pawik cztery dyszki.
Tomek, weź go sobie, on będzie u tobie chodził.
Tomek cztery dyszki, a ten biały pawik, Tomek, a co ten sam, ten pawik na czarnym ogonie jest?
Samczyk.
Samczyk cztery dyszki.
Tomek, on był u ciebie, to by chodził, kuźwa.
A tamten pawik ile kosztuje?
Samiczka cztery dyszki.
A ten perłówek?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki, jaśniaczki. A ten jaśniaczek? To wylocik. Piętnache. I ten pawik to jest ten żółty pawik. Co to jest ten żółty pawik?
Samiczka.
I kosztuje?
Cztery dyszki.
A wyszwanczyk, Tomek, co to jest?
Samiec.
Samczyk czerwony. Proszę zobaczyć, zobaczcie jak się prezentuje ten wyszwanczyk czerwony. Ile ten wyszwanczyk?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki, zapraszam Tomka do Tomka, mam namiar. Tylko Tomek nie wysyła, ale jakby coś, to namiar jest. Dobrze, karpiaczek, nie wiem, kolega poszedł też z rana kupuje. I tu mamy takie jaśniaczki, proszę bardzo, zobaczyć. Tak troszeczkę składowe. I takie jaśniaczki, jaka cena takich jaśniaczków?
Od piętnastu złotych.
Od piętnastu złotych ma, mamy tylko w Radomiu dzisiaj taką okazję przy czwartku. Bardzo niskie ceny po piętnaście złotych. A pasiaczka fajna jest korniata tutaj. Ile ona ta pasiaczka? Trzy dyszki. A brudek?
Rudek nie do sprzedania.
Brudek jest zakupiony dzisiaj. A te ciemne tutaj, czarne po ile?
Po dziesięć złotych.
Po dziesięć złotych. Także w Radomiu dzisiaj przy czwartku można kupić. A tu jest taki strauzel. U nas mówią strauzeli, a inaczej na to tranzuli. Ile taki tranzulek?
piętnaście złotych. I takie transole też się sprzedaje po pięćdziesiąt złotych i po siedemdziesiąt złotych, ja widziałem. Różna, różna cena tych transoli jest. To kolega ma akurat jednego, a ten Budapeścik, co to jest? I ona kosztuje? piętnaście złotych. A ten tiplerek czarny, co to jest? I on kosztuje? Też piętnaście złotych. Zapraszamy do Radomia. Czwartek, dzisiaj troszeczkę hodowców dojechało. Ja specjalnie przyjecha-, przyjechałem, żeby poinformować, że w sobotę będą szlabany otwarte. Nie będzie pobierana opłata. Kto przyjdzie, to to będzie. Także targ jest normalnie, tylko dla osób przyjeżdżających, kto przyjdzie, kto ma ochotę przyjechać, zapraszamy w sobotę do Radomia. A te jaśniaczki czyje tu są? Nie wiadomo. Bezpańskie, <laughs> kolega mówi, że bezpański, nagrywamy bezpański. Ładny brudek tutaj. Nie wiem, czy on jasny. <laughs> Zobaczymy, czyje. Także takie mamy dzisiaj przy czwartku. Dobrze, że podjechałem, bo podjechałem, jak mówię, będę się powtarzał, żeby poinformować, że jednak targ w sobotę, szlabany są otwarte i targ w sobotę się odbędzie. Ci, którzy mają ochotę przyjechać, zapraszamy w sobotę. Będzie dużo miejsca do parkowania, także może być nawet bardzo duży targ.
Kurwa, bo ja nagrywać.
Tu Gienka gołąbki filmuje. Proszę bardzo, co ten Gienek to jest ten pasiaczek?
Samiczka.
I ta pasiaczka, ta samiczka, co ona kosztuje?
sto złotych do zapłacenia.
Co złote do zapłacenia, to już bez negocjacji. Gienek, czy, czy można?
Bez nego, ja mówię taką cenę.
Bez negocjacji, bo u Gienka nie ma negocjacji. Cenek mówi, Gienek mówi niską cenę, tyle kosztuje, tyle zapłacenia.
Tyle kosztuje.
Ten perłowy co to jest?
Samiec.
Kosztuje?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia. A te ja, a tutaj to jasne, widzę, takie bliste są. Tutaj ten i ten.
To, to samiec, a ta wylotka samica.
Samczyk. Samczyk, ten samczyk ile kosztuje?
sto złotych.
sto złotych, a wylotka tutaj.
sto pięćdziesiąt.
A to takie perłowe, takie malutkie widzę, tutaj to, to białe.
Trzy dychy.
trzydzieści złotych. Zapraszamy do Radomia. Także dzisiaj w Radomiu czwartek też jest targ. Co prawda mały, ale jest. Tu też nie ma właściciela, takie jaśniaczki, to już są takie dłuższe perłowe. Dzisiaj przy czwartku. Cześć chłopacy, cześć Wojtek. Widzę, wczoraj ładnie ci chodziły wczoraj. Rano, d-, znaczy do południa. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam, do zobaczenia, hejka. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi w Radomiu, nasze hobby i naszą pasję. Jeszcze raz pomówię kilka razy w filmie, bo niektórzy dokładnie filmów nie oglądają, że w sobotę kto przyjedzie, targ się odbędzie, wjazd bezpłatny. Te hambureczki żółte, to ile taka parka tych żółtych?
To nie jest, to jedne są, jedne są para żółty i czerwony.
Jest, to są sroczki? Niech pan powie. Niech pan powie tutaj. A, para żółtej, czerwone, to są hamburki czy sroczki? Jak to nazywają?
Nie, to są, ja, ja u nas to są y, hamburki, a, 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 a gdzie indziej mówią na nich sroczki.
No. Hamburki. Sroczki.
No.
To czyli hamburki i sroczki, nie popełniam gafy.
Nie.
Parka jest żółty z czerwonym, hamburków, ewentualnie sroczki.
Tak, i drugie są młodsze, tego, tegoroczne, też są czerwony i żółty.
No. Ile one kosztują?
Po cztery dyszki za, za parę.
Po cztery dyszki są te, te hamburki, a tutaj ten jaśniaczek, bo ten jaśniaczek taki
Jasne są, jest znowu para jest starych i para młodych.
i para starych ile kosztuje?
Para starych też cztery dyszki.
Cztery dyszki.
No, jak ktoś się będzie godził, to, to sprzedam ja, ja.
Tak, czyli do Radomia zapraszamy, bo w Radomiu pomimo cena może być wyższa, ale trzeba targować i kupować, wtedy cena schodzi w dół.
Tak, tak, tak.
Targ jest po to, żeby kupować i targować i bankiera nie żałować.
A jak, tak jak ja to, i, bo ja już wysprzedaję wszystkie, dlatego ile kto da.
No. No. Aha. Ile kto da, kolega mówi, by wysprzedać. Trzeba po prostu nie zważać na ceny, trzeba przyjeżdżać i kupować.
Tak, bo wysprzedaję. Tak.
Złóż na... To jest fajna pasiaczka, trochę za ciemna, ale fajna. Także zapraszam wszystkich w sobotę. Targ się na pewno odbędzie, ci co przyjadą. Targ na pewno będzie, bramka otwarta, e, będzie, dzień dobry. Bramka otwarta, nie będzie pobierania opłaty, będzie dużo miejsca, także bez problemu. Jeszcze raz zapraszam w sobotę do Radomia na targ.